I jak tam żbiczki kochane? Dobrze się żyje w Rosji Sowieckiej? Puste brzuszki burczą, nie ma siły pracować po 13 godzin dziennie w fabrykach, składając mosiny i tetki. No, widać, że wszystkim się podoba Związek Radziecki, tak samo jak mi. Witam wszystkich bardzo serdecznie, a wy, towarzysze, naprzód po wielkie, wielkie syndykalistyczne Sowiet Uniony. Łapek w górę, soczysty komentarz. Kontynuujemy nasze industrializację i szerzenie sowietyzmu na cały świat. Szkoda, że do tych Włoch w sumie, jakby Włochy z nami, Jezus, wyobraźcie sobie taki Związek Radziecki. Tu musiałem troszeczkę defensywnie popuszczać. Wyobraźcie sobie taki Związek Radziecki, a w sojuszu na start z Włochami, które są podzielane. Jezus, okropnie to wygląda. No ale nie będę już tego ruszał, może to tak ma być, czy coś, no nie wiem, ale to jest aż dziwne, dziwnie to wygląda. Przemysł się ładnie powoli zaczyna kręcić i trzeba będzie podrzucić troszeczkę więcej cywilniaczków do budowy. Wrzuć do... Tu, tak, tu wrzuć kończ 5 kolejnych cywilniaczków, to zacznie się ładnie kręcić, który mamy marzec 37, my lecimy na ponad już 2,5 slota. No, powoli, powoli jakoś zaczyna to wyglądać. Co my jeszcze potrzebujemy? O nie, to jest zbyt amerykańskie. Na pewno radyjka możesz zbadać. Radyjka się przydadzą, jest, jest. I mamy 150 pp. Ja bym chciał... Nie no, koniecznie trzeba zmienić chyba prawo handlowe. Raczej surowcowo powinniśmy dać radę. My i tak mamy masę surowców, których obecnie <laughs> nikt nie kupuje poza socjalistyczną Hiszpanią, ale bardziej chodzi o te bierne buściki, jakie dostajemy do Research Speeda i Factory Output i Construction Speed. To się bardziej przyda. I nasi ochotnicy z Albanii, którzy przeżyli, powrócili do Leningradu. Nice. Wrzuć tą dywizję do jakiejś armii, bo chciałbym zobaczyć. Jest. Wrzuć tak, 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 tak. Chodzi do tej armii. Czy Leningrad... A, Leningrad nie ma swojej graficzki. Nie no, skandal. W poprzednim odcinku przeglądaliśmy graficzki. A Stalingrady mają. A Stalingrady mają, proszę bardzo, piękne graficzki. No dobra, niech będzie. Jak tam nasza industrializacja? Moglibyśmy teraz zrobić urbanizację, dodaję factory output. Ja bym bardziej w tę stronę chciał lecieć. Znaczy factory output plus 10% jest zarąbista, ale nie na tym etapie. Nie na tym etapie, jak mamy tak mało. Przecież 30 militarek to nie jest mało. No musimy zrobić te ludowe kredyty. Nie chcę tego robić, ale muszę. Nie chcę, ale muszę. W sumie za niecały rok skończy się robić pałac sowiecki. <laughs> Pałac sowiecki. O, Consumer Goods minus 5% na 60 dni. No i to mi się podoba. Pytanie, co mam zrobić? O panowie, wy tu już nie macie supply'ów. Ale jak się demokraci cofną, bo oni teraz solo walczą. Bardzo niefajnie się tam podziało. Dobra, to jak skoro Hiszpania na razie jest wolna. Wolna od naszych działań, bo nie możemy przejść. Wydobycie Cosmic Voyage Release on Soviet Cinemas. Jakiś film, jakieś Gwiezdne Wojny sowieckie wyszły. <laughs> Prawdziwy majstersztyk, niech będzie.
Ale mnie boli, że ja nie mogę czołgów badać. Poważnie, samolotów też nie możemy badać, nie? Znaczy już jest niby tylko 60% Armor Research Speeda, no ale boli, boli, ale doktrynę możemy swobodnie badać. Jest, jest, doktrynę możemy swobodnie badać. A na razie i tak ciśnij przemysł, na razie i tak ciśnij przemysł. Chociaż jeden slocik chciałem poświęcić. Ej, no tak ciężko idzie puszowanie. Skupmy się może wtedy na tym wybrzeżu, bo to są wzgórza, a to nasza. Może było lepiej wysłać górską w sumie. Mogę was zmienić tutaj na górską? Nie mogę was zmienić na górską, no cóż, to by było zbyt piękne. Ta milicja w górach, znaczy w lasach, to wszystko są lasy, jest, jest. Pomóżmy może tej milicji, jakbyśmy zajęli porcik, ale widzę, że nie zajmiemy, chociaż przejęliśmy dowództwo od lokalnego generała, ale widzę, że nasze ataki się wypalają. Dobra, ale to milicję to powinniśmy spuszować. Co ty, panie Żukowie, chcesz awansować? Winter Expert. No nie wiem, czy w tej dżungli się tobie Winter Expert przyda, ale jeżeli Brazylijczycy będą osłaniać mi plec, to ja mogę spróbować to podcinać. Chociaż to jest port, ale i tak możemy próbować przebić się dalej, bo ta milicja powinna się cofnąć prędzej czy później. Prędzej czy później powinna się cofnąć. Widzę, że w Portugalii są jakieś dymy. Ale to ochotników nie będziemy wysłać, bo to są market liberałowie, czyli czytaj demokraci, walczą z tymi, więc nie ma sensu. Wy całego Warscora zgarniecie, nie? Jestem mega ciekaw, co się dzieje, jak zostaną demokraci i socjaliści. Czy oni dzielą 50-50 Hiszpanią, co by było beznadziejne troszeczkę, czy potem między sobą zaczynają się napierdzielać. Dobra, są te kredyty. No i niestety mamy Consumer Goodsy 3%. Nie opyla się za 7 stabilności 3 Consumer Goodsy na kraju, który ma od zarąbania tych cywilniaczków, to jest kompletnie nieopłacalne. Daj też 4 cywilniaczki. Minus 50 pp. Zarąbiście, uwielbiam takie cele. Uwielbiam. Możemy sobie popularność partii zwiększyć? Budowa metra, dwa cywilnia. Ale po co to robić, jak mamy tam 10 infrastruktur? Nie zauważyłem tego, poważnie. Jakbym wcześniej zobaczył, że tam jest, da nam dwa infrastruktury. Dobra, zrób supporting art. Nam trochę socjalizmu podboostuje. Improved Machine Tools, jest, jest. Portugalia spisowała. Gratuluję. A, dobra, i my się tu przebiliśmy, tak. Jedną dywizję chciałem, żebyś go cisnął. Bardziej chcę zrobić to na zasadzie, żeby się rozlać i poirytować. To jedną dywizję musimy zostawić, żeby nas przypadkiem nie odcięli. I insulina przegrała. No jakby to były jakieś takie bardziej socjalistyczne, bym powiedział, to bym wysłał. O, widzę, że United Kingdom kolejne prowincje zabrało. Coś jest nie tak z... A nie, czekaj, British Raj odzyskało. A ci nie odzyskaliście. To może Brytania też odda swojemu papetowi tę prowincję, bo British Raj się naprawił. Nie wiem, czy Birma była od razu, ale... Bo to powinno być też British Raj. W sumie. Ale mniejsza. Dobra, skupmy się na szerzeniu, eksportowaniu rewolucji na razie na resztę prowincji. A, i powinniśmy w sumie robić wywiady dalej. 8 cywilni. O Jezus. Halina, zawał, serce. Serce mnie boli. Serce mnie boli.
Nie ma sensu uderzać tu na północ. Leć w sumie tędy. Spróbujemy jak najbardziej rozszerzyć im front. Te dwie dywizje niech was cisną dalej, tą jedną milicję. Ty musisz na razie osłaniać. Bo jak cię wypchną, to będzie skandal. Ty możesz na spokojnie na południe lecieć. Na razie chcemy jak na siłę rozszerzyć front przeciwnikowi. Zająć wyżej, gdzie są główne victory points. Ej, to w sumie już niedaleko do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro jest blisko. Widzę, że milicja powoli się pojawia. Okej. Ciśnij dalej. Szkoda, że to jest port, że nie udało się tego portu zrobić. Oni w ogóle attrition dostają. Nieduże. Jakie nieduże? 19% attritionu dostają. Dasz radę to wypchnąć solo teraz, panie Żukow? Panie Żukow, pan znowu coś awansował. Gówno pan awansował. Kurde, jak on sobie nabije... Jest ten dżunglista, nie? Jak ja to zawsze nazywam dżunglistami. Gdzie to jest? Improved... Ranger... O, jest. Dżunglowy szczurek jest. Śmiesznie, jakby Żukow nabił sobie dżunglowego szczurka. <laughs> Szczurek dżunglowy Żukow. Tetkami jeździ. Powinieneś dać radę, no bo tu ściągałem dywizję. To jest ten moment, mój przyjacielu, panie Carlosie Presterosie, kiedy on zabiera dywizję, żeby pokryć ten wyłom, to ty go na froncie puszujesz, nie? To jest ten moment. Także polecam. Tu trzeba szybciutko ciukciami podjechać, bo mi odetnie dywizję. Szybciutko, no właśnie. Wy musicie się obronić. Czy my chcemy z Afryką Rio de Janeiro zdobyć? Moglibyśmy. Moglibyśmy też uderzyć na północ, ale nie, on powinien sobie poradzić z tą milicją. Możemy odpalić buścik do ataku i buścik do obrony, żeby co by ta dywizja się broniła, a ta szybciej była puszowana. No właśnie. Ta jedna dywizja sama to ogarnie. Wracaj na południe. Raczej powinna to sama ogarnąć, bo ci będą bez portu i tak już mają 10. Dobra, jest departamencik i możemy łapać ciperki. Ciperki oczywiście będziemy łapać nasze największe zagrożenie, czyli German Reicha. Znaczy Deutsches Reicha. Kurczę, nie wiem, czy ja chcę aż tak bardzo boostować. Kiedy skończymy robić konstrukcję? A my już zrobiliśmy. Dobra, to wiesz co? To odpal mi... Tak, Construction Speed plus 10 na prawie rok czasu. I powinniśmy w miarę szybko przy dużych boostach 10, 10, 10, no sporo tego. Powinniśmy dość szybko to klepać te cywilniaczki póki co. Cywilniaczki ważna rzecz. Dobra, gdzieś są... O, Rio de Janeiro parł. Rio de Janeiro. No, jednak uciekałem tą dywizją. Dobra, to pomóż im na chwilę. Jak ty się wybroniłeś... Weź go zatrzymaj. Wiem, że mógłbym na São Paulo... Czekaj, São Paulo nie skończyłoby wojny? A może by skończyło? To dawaj szybko. Bo jak oni posprowadzają dywizję z frontu, ja potem tymi czterema nie będę mógł zbytnio manewrować. Czy to jest bardzo ładny kwadratowy ciągniczek z czerwonymi felgami? Jezus, ale odpicowany, prawie jak mój golfik. PGOTZ.
A, farma traktorów. No i to mi się podoba. Będziemy uprawiać traktory, sadzić, podlewać i będą traktory piękne rosnąć na farmach. Powinniśmy być z tego dumni, dokładnie. I nie możemy tego robić, bo mamy PP na minusie. A to oznacza, że możemy sobie poczekać przez kilka dni, aż się PP odnowi, bo chcę dalej robić cele odnośnie industrializacji. Dobra, puszuj dalej. Widzę, że stolica z Rio de Janeiro nie została cofnięta. Typowy paradoks. Leć sobie wybrzeżem. A, bo teraz ty masz... A nie, to tobie przeniosło stolicę do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro tobie przeniosło stolicę. Jak to jest postęp kapitulacji? Current Warsy. The Realiste Unions War. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę, bo macie Porto Alegre, a w centrum kraju już chyba żadnych victory pointsów nie macie, ale musicie zatrzymać te dywizje, które tu biegają, nie? O, i możemy teraz robić Modern Gear for the Industry. Najważniejsze, this will improve our industrialization, jej! Możemy w sumie już pewnie karabiny mamy. 2000 karabinów, a my już 30 tysięcy karabinów na plusie. Nice. Moglibyśmy w sumie zacząć coś nowego produkować, jak na przykład ciężarówki, jak na przykład artylerię, a artylerię już robimy, jak na przykład antiera moglibyśmy zacząć robić już w jakichś większych ilościach. Wrzuć ciebie, wrzuć ciebie, wrzuć ciebie, wrzuć ciebie. Możesz powoli zmniejszyć tego. Wrzuć ciebie, może nawet więcej. I surowców brakuje. 5 gumy brakuje, skandal! Z czym nie będziemy walczyć? Z Brazylią. Brazylia to będą nasi komunistyczni przyjaciele. O, tak, tak, tak. Zasiejemy u nich ziarno komunizmu. Wszyscy będą z głodu bambusy wpierdzielać. Dobra, cześć, dwie dywizje, witam. Ty możesz gdzieś tutaj się tepnąć, żeby pomóc się wbijać, bo ta jedna dywizja będzie kontrolowała ewentualnie jakby coś chciało do Rio de Janeiro podejść. No właśnie. Dobrze przeczułem. Dobrze przeczuwałem, że coś tu będzie podjechać. British Imperial Conference of 1937. Mam nadzieję, że to wszystko dupnie. Ta dywizja jest problematyczna, co tu idzie. Bardzo problematyczna. Bardzo problematyczna. Ale powinniśmy zdążyć... Ile to jest victory pointsów? To są 3 victory pointsów. Nie no, przecież to trzeba każdą prowincję bezpośrednio zajmować, bo oni nigdy nie skapitulują. Never. Jezus, ile to jest dywizji, weź to zatrzymaj. Podtrzymaj tę dywizję, ale sprzętu im zaczyna brakować. To bardzo. Bardzo im sprzętu zaczyna brakować. I to mnie niesamowicie cieszy. Pozajmuj wtedy te darmowe victory points, no bo trzeba to zajmować. Bo oni nie zamierzają sami z siebie skapitulować 4%, no ale tylko, że tu już nie ma żadnych miast. Panowie, wy już nie macie nic tu dosłownie. Chyba że jestem ślepy i czegoś nie widzę. Tu jest jakaś fabryczka. Dymi. Globalne ocieplenie boostuje. Typowa Brazylia. A, trzeba tę dżunglę po prostu zajmować. <laughs> Żukow nas znienawidzi, towarzysze, za to, że go wysłaliśmy na tą dżunglę. Który mamy 37, jest, jest. To może wydobycie zwiększyć. Wiem, że nikt z nami nie handluje, no ale no co ja na to poradzę? No co ja na to poradzę, że nikt nie chce korzystać z dobrodziejstw Związku Radzieckiego. Ile mamy już debuffów jeszcze? 60%, nie, 50% do badań, okej. Okej, na razie też żadnych samolotów nie robimy, bo się nie opłaca. Tylko szkolimy. Oho, brawo, brawo, przeciąłeś mnie. Dumny z siebie jesteś?
São Paulo, no właśnie to jest problem, że teraz trzeba będzie... O, Minas Morgul! Tu są Victory Pointsy? Nie, to jest randomowa prowincja, która dostała stolicę. Brawo panowie, tylko że ja tego nie utrzymam. Fajnie jakbyśmy chociaż te São Paulo zdołali radę utrzymać. Zajmij tą prowincję. Panowie, musicie tam puszować na północy. O Jezus. Puszuj na północy, przecież ja ci karabin... A może wysłać ci trochę karabinów? No w sumie, no dobra, wyślij Lend-Lease'a, damy ci powiedzmy 10 tysięcy przestarzałych karabinsów. Co ty na to? Co ty na to? 10 tysięcy przestarzałych karabinsów. Masz, wystaw za to dywizję, jakąś milicję, biegaj i zajmuj state'y. No to już na Porto też chcę zająć. Niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Za mało dywizji tu jest. Już ciebie odciął dzban. A, muszę ci wyciągnąć tą dywizję. Nie możesz tak głupio dywizji tracić. Przydałby się też jakiś kociołek znowu zmachnąć. Dobra. Bronimy portu. Victory Pointsów bronimy. Cofnij się do tego portu. Niech on sobie biega, zajmuje te puste prowincje. Wyciągnąłeś go? Jest, wyciągnąłeś go. Dobra, jeżeli on pójdzie, damy mu tu wejść? Tak, damy mu tu wejść, bo wtedy go spróbujemy odciąć. Mówiłem, że damy mu tu wejść, ale on się cofa. No i nice. Mówiłem, że to będzie irytująca wojna. <laughs> Że nie chce mi się tu walczyć. Brawo, przywiozłeś dwie dywizje statkami. Skoro już tu jesteś, to zajmij się garnizonowaniem tego. A spróbuj może mu to zająć. Może a nóż widelec skapituluje, tylko teraz musisz zatrzymać tę dywizję. Może nóż widelec skapituluje. Byłoby bardzo fajnie. Tak, 4 kolejne cywilniaczki, nice. Jak my już budujemy? No, panowie, no i to zaczyna się przemysłem nazywać. No powoli, powoli 37 i to już jakoś zaczyna się kręcić. O, jeszcze poza mapą jeden cywilniaczek. O, proszę bardzo. No i widzicie, ty wystarczyło nie dopuścić Stalina do władzy, tylko Trockiemu dać stery zarządzania i widzicie, jaki piękny, szczęśliwy kraj. Widzicie, jaki piękny, szczęśliwy kraj. Szczęście, radość, dostatek miodem płynący. Możesz mi zrobić Marinesów górskie, no nie wiem, zacznij boostować sprzęt piechoty, bo sobie na tym bazujemy. Na tym bazujemy. Czy my jesteśmy w stanie robić jakieś... Musimy przeprowadzić pełną industrializację kraju, tak, żeby dalej robić. Okej, ale widzę, że na wszystkich potencjalnych sąsiadów mamy no i najważniejsze, brama Europy, czyli Polsza. Tym razem nie będzie Piłsudskiego. No nie, w sumie w tym uniwersum nie było Bitwy Warszawskiej, nie? Ani potem pod Lwowem, Komorowem, to było Komorów i potem nad Niemnem. Nie dostaliśmy w pierdzielu, panowie, Polaczki nas nie zlały. <laughs> Hehe, frajerzy, teraz to my ich zlejemy. Zajmij to lotnisko, może to też jakiś ukryty Victory Points. Zajmij to Minas Morgul. Skapitulujecie czy nie?
2%, czyli ukryty warscore gdzieś tu jest. Szukaj warscore'a, Zajonc. Szukaj warscore'a. Gdzie tu może być warscore? Nikt nie wie, żaden nie wie. O. Mam wrażenie też, że nasza czerwona Brazylia... O, kociołek się zrobił. Ja to zrobiłem? Nawet nie zwróciłem uwagi. No to zrób konwersję sprzętu. Poważnie, nie mogę dwóch najważniejszych rzeczy badać, czyli czołgów i samolotów. Czym my wygramy tą wojnę? Oj, chyba nie zdążymy wyciągnąć owoców z tego kociołka, albo zrobimy jeszcze większy kociołek, chyba że on do tego portu zdąży. A prawdopodobnie zdąży. Dlatego trzeba ratować port i São Paulo w podskokach. Ty polecisz tędy i ty też na razie na południe się udasz. To jest tu importante, bo możemy właśnie obronić Victory Points. A to jest teraz kociołek, tylko teraz trzeba go utrzymać. Ta jedna dywizja nie będzie tak stała, nie? No właśnie. O, to ty się utrzymaj tutaj w tym São Paulo. Szabelką, szabelką. Zdążysz przed nim? Wtedy ci te dwie odetną. O Jezus, ale szachy. Z jednej strony mi się podoba to manewrowanie tymi, tymi, ale to tyle czasu marnujemy, zamiast szerzyć jakieś syndykalizmy. Czy ty dałeś się cofnąć? Tego São Paulo? Weź zmień cel. Się tym zajmij. O, dobra, te dwie dywizje powinny wyparować. Nie wiem, jak ja zrobię tutaj kociołek, ale jestem geniuszem. Dobra, jedna i druga dywizja. Ci nie mają szans tego wyciągnąć, bo to są wszędzie nasi, nice. I kawałek po kawałku będziemy dziubać tych bandytów imperialistycznych burżujazjów. Święta Karyna. A więc Święta Karyna to wasz ostatni festung. Dobrze, dobrze. Może być i Święta Karyna. Może być i Święta Karyna. Mhm. Co tu się ładuje? Walka przeciwko rasizmowi. 5 stabilności. Okej, brzmi jak plan. Potem możemy strength demokrację, work, stabilność, popularność socjalizmu i przerwanie budowy. Nie no, bo to nam zużywa tylko 3 cywilniaczki, a da 10 stabilności i 10 socjalizmu. Znaczy te 3 cywilniaczki przez tam chyba prawie 2 lata ten pałac socjalizmu. Jakiś pałac kultury i nauki, jak w Warszawie się tworzy. No to chyba i tak się opłaca, jak Związek Radziecki. Jezus, jaką bronią tej świętej Karyny. Dobra, tu ci odetnę dywizję. Okej, gdzie jest ta czwarta nasza? Tu są 3, 3, 3. Dobra, zgadza się. Wydaje mi się, że sprzętu mi zaczyna brakować. A wy dostaliście ten nasz sprzęt, czy nie? Delivered, next delivery, Union. Dostali 6% dopiero tego, co im wysłaliśmy. To nie wiem, czy wojna domowa się nie skończy. A oni dopiero dostaną to. No ale trudno. Gdzie jest czwarta dywizja? Na północy. No dobra, możesz być na północy. Pomóż im tutaj. Skoro w tych górach się bronią, to przejedziemy naokoło do Świętej Karyny. Niezależne fabryki samochodzików. Nice. Czemu nie mogę? Bo musimy wszystko przeprowadzić, jest? Okej. No to wrzuć mi...
Wrzuć mi, wrzuć mi, wrzuć mi. Możesz to mi wrzucić. Ej, tej budowy metra to my chyba musimy zrobić tak czy siak, żeby zakończyć industrializację. Chyba musimy to zrobić. To przez pół roku nam skradnie dwa cywilniaczki, ale chyba musimy to zrobić, żeby zakończyć industrializację, bo ta industrializacja nam drzewko blokuje. Także. O! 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 Zwycięstwo. No i nice. No i to mi się podoba. Jak tam Hiszpania? Hiszpania. O Jezus, co się dzieje? Panowie! Wy między sobą powinniście się napierdzielać. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło, ale to oznacza, że zakończyliśmy na razie wszystkie nasze wojny domowe. Bo jest tylko jedna wojna, której nie możemy pomóc, no bo a jakbyśmy się chcieli zdesantować? Byście musieli pływać statkami, ale... No nie, nie będziemy mogli się dropnąć, trudno. Nie będziemy mogli się dropnąć, więc na razie skupmy się na rozwoju kraju. <clears throat> O, cywilniaczki wolne. Jak ja na to czekałem. Dobra, możemy więcej w state'a władować. Mega mi się to podoba. Gdzie jest jeszcze dużo wolnych slotów? W Kursku jest dużo wolnych slotów. Zarąbiście, wrzuć mi od razu. Jeszcze cywilniaczki budujemy. Myślę, że jak te cywilniaczki skończymy, można powoli myśleć o... Można powoli myśleć o... Dobra, volunteersi wrócili do Leningradu. Dobrze, dobrze, dobrze. Political power, stabilność minus 5. To dostaje każdy kraj w zależności od tego, jaką ma ideologię. Więc my mamy... To jest spoko. 5 stabilności, żeby mieć Production Efficiency Cap i Political Power plus 15. Brałbym w ciemno. Brałem w ciemno. Remilitaryzacja Konstantynopola. Właśnie, w co poszła Turcja? Tu! Czemu wy wszyscy jedziecie w jakiś skrajnych prawicowych? Już nawet sojusz macie z Adim. Chociaż nie, z tego co pamiętam, to Turcja zawsze brała sojusz z Adim, więc to się zgadza. A wy nie jesteście gwarant... Czy właśnie nie walnęła wojna? Bo Edwardzik gwarantuje Grecję, Turcja chyba wojna walnęła. W 37 mamy wojnę światową, nieprawdaż? UK będzie broniło Grecji, czy nie? Czemu w tle gra Pinochet? Czemu Czechy weszły do Ententy? Znaczy kontynentalnej Ententy. Chyba nie, chyba Grecy zostali pozostawieni sami sobie. Brytyjczycy już nauczyli się na Polsce, że sojuszników na wschodzie warto zostawiać samych sobie. <laughs> Nic złego się nie stanie. A wprowadź mi... A nie, to wystarczy, że mam jedno ze wszystkich, tak? Tak. Nie muszę tego badać. No to wrzuć mi teraz czystka dysydentów, faktory, militarka, plan pięcioletni. O, to możemy wprowadzić, bo tam na industrializacji troszeczkę Jest, jest. Dobra. Bo my na jakim jesteśmy procencie? Mobilizacja ekonomii, military, factory, infantry. No na razie militarek nie budujemy, ale na potem się przyda. Ej, już tylko 40% kary. No i to mi się podoba. O, znowu coś sprzedajemy. Podoba mi się. Handeli, handeli. My dużo jeszcze będziemy budować tych statków beznadziejnych. Bo ja bym zaczął konwojów trochę ciapać. Nie będę budował stoczni, aż tak bardzo nie oszalałem. Ale można by pomyśleć o jakichś tych. 38, dobra, zbadaj mi to. Jak my w ogóle z badaniami? Plus 2%. 2%. Ja się cieszę, ja dopiero się cieszę, jak jest powyżej 30%, a mi mówi 2%. 235 dni. Chyba możemy powoli zacząć to badać. Znaczy i tak mamy karę, ale chyba to jest moment, gdzie może... A może nie? Dobra, na razie postawmy na piechotę. No nie chcę, ale muszę. Nie chcę, ale muszę. Dostaliśmy tę platkę zmotoryzowanej, spoko. Wrzuć mi... Pytanie, czy my z całej piechoty chcemy robić dobrą piechotę. Czy nas stać na to? <laughs> Musimy sobie odpowiedzieć na jedno zarąbiście ważne pytanie. Czy cała nasza piechota to będzie good good piechota? <laughs> Dobra, daj antytanka. Bo na razie żadnego co to za jakieś walki? A. Nie wiem, czy to nie są jakieś decyzje, czy coś, że oni co chwilę jakieś prowincje randomowe przejmują? Nie mam pojęcia, jak działa ta wojna domowa. Ale republikanie zaczynają puszować tych falangistów. Tak, falangistów zaczynają puszować. Interesujące. Mogę już to metro zacząć budować? Tak. Się też pół roku będzie robić. Jeszcze musimy MTS odpalić. Socjalizm. Okej, 3 stabilki. Ile mamy stabilki? 62%. To już jest sporo. To już jest sporo i tak oczywiście do setki dążymy. Samolociki dalej się trenują. Dalej się trenują. No nie produkujemy żadnych samolotów, mamy chore debuffy do tego. Chore debuffy do Close Air Support. Ale nie, myśliwce moglibyśmy produkować w sumie. Ale nie, na razie się nie opłaca. Niech się robią karabińsy, niech się robi to. W sumie piechotę moglibyśmy... Piechota przeszkolona. Tybet! Coś się... Wojna! Wojna! Wojna w Chinach! Chińska wojna domowa, a Japonia... Japonia poszła w national populizm. Nie wiem, co tu robi Japonia, ale to oznacza, że raczej Japonia będzie agresywna. To jest Chiang Kai-shek. I wy się między sobą zaczęliście napierać. Czy są jacyś komuniści w tych Chinach? No po co ja klikam, jak przecież Paradox DLC-ku dał coś takiego jak mapę ideologii, cyk, patrzę i najbliższy nam jest Chiang Kai-shek. O mój Boże! O, co to jest? Cześć, Żbiczku, chcesz do frakcji? Nie masz drzewka. Kiedy ty się wyzwoliłeś? O, co się z tymi Indiami wydarzyło? Dobry, bo Kajzerze przenajświętszy, Trocki, Leninie w mauzoleum zaklęty, masłem smarnięty, żebyś się nie rozkładał. Co to jest? Kiedy to dupło? <laughs> Halo?
Co tu się wydarzyło? No dobra, mamy swoich. To jest święty Shiprat z Kalkuty komunistyczny. Bardzo dobrze, towarzyszu. Mam nadzieję, że ochotników przyjmiesz. I ten, dobra. Myślę, że tym pozytywnym akcentem rozpadu Indii na pochybel Edwardzikowi, bandytowi. Ty, czekaj, bo ci Grecy zaczynają wygrywać z tymi Turkami. <laughs> Odbili Konstantynopol. Nie mogę. Ach. Grecy mają drzewko? Nie, nie mają drzewko. Mam nadzieję, że kiedyś Fuhrerreich będzie coś jak Kaiserreich, bo lore jest naprawdę ciekawe. Lore jest naprawdę ciekawe i fajnie poprowadzone. Niby blisko do naszego, ale zupełnie inaczej. Dobra, łapę w górę, soczysty komentarz. Do następnego. Elo.